Hej, witajcie wszyscy! Ja jestem Leniuszek, a jest ze mną tamten snajper. Yeah! I druga runda. Wiesz, że średnia jedna nasza runda trwa po 30 sekund? Ej, słychać mnie?
Tak.
To dobrze. Ale ta snajpa jest dobra. Może się wylosować ta snajpa, W50F i ta złota, nie? Aha. No dobra. Ale ty też jesteś na nagraniu, więc... Aj, trafił. Ta. Jeszcze z 9 minut. To będzie już ostatnia runda, którą nagramy? 3 rundy? Tak? 3 rundy nagramy, czyli to już jest ostatnia? No tak, ale już bez nagrywania, co? Ja lubię strzelać snajpą z bliska. Dobra, i to chyba na tyle w tym odcinku.